Halo, halo, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Ja jestem Rosso i ze mną jest dzisiaj Auri.
Serdecznie witam.
A, u. E, dzisiaj witamy was w środowisku, słuchajcie, Borderlands. Jest to gra dosyć leciwa, co prawda, ale najbliższa naszemu sercu, można tak powiedzieć. E, gdyż jest ona najbliższa tytułowi, w który się kiedyś bardzo zagrywaliśmy.
The Echo Network is back up. I'm guessing we have you to thank for that. If you need anything at all, remember to use the commerce grid.
Sekundę, niech dokończę gadać.
I'm sure there's something helpful for you there, partner.
Tak, e, Firefall, w którego się zagrywaliśmy swojego czasu ogromną ilość. Naprawdę to była gra, w której spędziliśmy tyle czasu, że to jest szok. No i niestety, e, ale skończył jej się żywot. W sensie, on zmarła śmiercią naturalną, że tak powiem. <laughs> E, nadszedł na nią czas i ubolewamy nad tym już od dłuższego czasu, masło maślane.
There is no time left. You must reach the vault by any means necessary. We will not get another opportunity in this lifetime.
E, I tak, i jak na razie przez wszystkie gry, które nam się tutaj mm, przewinęły, tak naprawdę w, na przestrzeni tego okresu, e, to Borderlands jest na razie jak najbliżej klimatu, e, mechaniki e, i tak dalej, i tak dalej. Fire... <laughs> Firefall
Ty na niego jedziesz, czy gdzie jedziesz?
A, już mniejsza. Firefall był e, loot shooterem. Loot shooterem, który miał elementy R P G.
O Boże.
Oczywiście był tu również e, M M O. <laughs> E, Borderlands również jest loot shooterem, również ma elementy R P G. Jednak nie jest M M O, jest to single player, znaczy gra single player. Jedziemy w złym kierunku.
<laughs> O Boże, i zawsze.
Aha, tutaj musimy.
A, <clears throat> a czyli pieszo.
Eee, no. A nasze duo czuje się najlepiej w grach tego typu tak naprawdę.
<clears throat>
Mm, no. To <laughs> tak, to jest...
Jak widać. <laughs> A, ale tak, no żeśmy troszeczkę przemieli, przemielili tytułów z nadzieją, że znajdziemy coś podobnego. I no, generalnie wiadomo, na sto procent się nigdy nie da. Kwestia sentymentu.
Ło.
Ale no Borderlands daje jak na razie najbardziej radę, ponieważ właśnie <clears throat> działa na podobnej zasadzie, chociaż wiadomo, tutaj jest bardziej kwestia kooperacji niż M M O, ale no Firefall też nie było takie surowe jakby M M O, że takie, takie jak się zna w sumie teraz, więc ten, więc Borderlands nam bardzo przypomina Firefalla, przede wszystkim właśnie klimatem i samą mechaniką właśnie zbierania, korzystania z ekwipunku i tak dalej, więc no troszeczkę wypełnia lukę. <laughs>
Dokładnie, a że my z natury jesteśmy w sumie e, duo, które e, znajduje się idealnie w grach tego typu, czyli w grach, które są podzielone na, jak, znaczy inaczej, e, gra, która wykorzystuje systemy roli, łomatko, a dostałem po dupie.
E, Jak widzicie, e, ja tutaj jestem główną linią oporu. <laughs> Pierwszą linią oporu, główną linią, która idzie z przodu <laughs> i ginie co chwilę.
Mm. A jak jest tu?
A Auri jest z tyłu i generalnie stara się tutaj wspierać mnie jakby z dystansu. Nie tylko ogniem, siłą ognia, ale też i swoimi umiejętnościami takimi typowo. E... A, jakieś leczenie i te sprawy. Ja, a propos, muszę się cofnąć. Tak, wybaczcie, ale kurczę, trzeba się troszkę skupić i nasz komentarz może być delikatnie ułomny.
Trochę mi się granaty skończyły.
No i ten rewolwer daje radę.
<laughs> Ale tak, to jest nasz tradycyjny podział. Um, I tak właśnie a propos naszego duo, bo my nazywamy siebie skromnie legendarnym duo. E, tylko że to jest taka właśnie wersja Bieda Edition, czyli nikt nas nie zna, przynajmniej jako duo. Mm, ale generalnie um, cała jakby istota zaczęła się od legendarnego rzeczywiście duo, czyli właśnie Rock and Royo, kto nie zna, ten dziwny. E, I generalnie też się właśnie zaczęło od nich z Firefallem, który niestety właśnie, tak jak Rosso wspomniał wcześniej, umarł. E, I no, i nasze duo tak się w sumie trzyma w takich klimatach, staramy się właśnie szukać takich gier, gdzie możemy e, odgrywać swoje ulubione role, czyli właśnie pierwsza linia Rosso, druga linia ja. Mm. I no, czasami się zdarza większej ekipie, ale jednak nasze duo to jest takie nasze, takie, takie, takie nasze, taki nasz azyl, można powiedzieć. <laughs> Tutaj się czujemy dobrze.
Dokładnie.
A...
Gramy naprawdę w sumie w <laughs> takim składzie, <laughs> czyli w duo gramy naprawdę ogromną ilość już czasu, w sensie od dobrych kilkunastu lat można by powiedzieć, bo jednak oboje mamy ponad dwadzieścia.
The hourglass is on the last few grains of sand. You must reach the vault by any means necessary. We will not get another opportunity like this in your lifetime.
Ja mam dwadzieścia dwa, Auri ma tutaj e, dwadzieścia, ile tu masz? dwadzieścia pięć? dwadzieścia cztery?
<laughs> Pięć.
dwadzieścia, ło!
Dobrze jest znać własną rodzinę. <laughs>
<laughs> Tak, dwadzieścia pięć. Eee, no i... O matko. I jednak gramy razem już naprawdę długo, dlatego tutaj czujemy się najlepiej w takich rolach w sumie, bo wiemy e, na co nas stać.
Mhm.
Naprawdę.
Okej.
O. To aż... A, na sprzedaż. Dobrze, no i tak, i generalnie dzisiaj chcemy, chcemy wam pokazać takiego e, małego questika.
Okay.
Mam nadzieję, że uda się ubić bossa mm, jakiegoś, czy coś w tym stylu.
Tak właśnie trzeba.
E, zobaczymy, jak to się potoczy. Mam nadzieję, że się uda tak naprawdę. No, a jeśli chodzi tak bardziej z mojej strony, e, to mam dla...
Czekaj, trochę mi się źle skoczyło.
No.
<laughs>
Aha. E, mam dla was kilka informacji odnośnie właśnie tego, co się dzieje na YouTubie, a raczej co się nie dzieje, bo mm, jak mogliście zauważyć, albo jeszcze nie zauważyliście, e, to tak jakby nie było odcinków w tym tygodniu, w zeszłym tygodniu.
Czekaj, czekaj.
E, nie było Margo, nie było Finding Paradise i tak dalej. To jest wszystko spowodowane pewnymi rzeczami, które możecie znaleźć na Discordzie w sumie. Um, bo tak jak...
Skrzyneczka u mnie.
A nie wiem, gdzie ty jesteś.
Trochę mi się spadło.
Dobra, <laughs> też spadam. O.
<laughs>
Nie, nic nie ma.
Jest snajperka i
I no, dlatego już kilka razy mówiłem, że jeżeli ktoś jest zainteresowany tym, co się dzieje tutaj w mojej twórczości, to zapraszam na Discorda, bo na Discordzie wszelkie informacje się pojawiają.
palce.
E, I no tak na szybko mówiąc, Margonem oczywiście dokończymy sobie, dokończymy go do setnego levela, e, jednak potrwa to trochę dłużej niż planowałem. E, odcinki od dzisiaj, od, od teraz tak naprawdę, nie od dzisiaj, e, ale będą pojawiać się raczej nieregularnie. E, już nie będę się trzymał żadnego schematu takiego konkretnego, że w konkretne dni będę jakieś tam odcinki e, e, wysyłał. Po prostu w momencie, kiedy będę miał coś nagrane, to, to wam to wyślę. Będę się starał regularnie przesyłać, czyli no w tygodniu, żeby były te dwa odcinki, trzy, może nawet więcej, może mniej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale żeby te odcinki zawsze były. Niemniej jednak, tak jak mówiłem, nie będę się trzymał żadnego konkretnego schematu, jeśli chodzi o e, przesyłanie. E, I no, tak jak mówiłem, Finding Paradise sobie skończymy oczywiście, bo chcę tą gierkę ograć, e, bo ogrywałem poprzednie części i ta e, również będzie przeze mnie ograna, bo musi być. E, tak samo skończymy sobie Margonem, tak jak też już wspominałem, setny level tam wbijemy, potem się zobaczy co dalej, no i tutaj będą się pojawiać takie bardziej odcinki, które nie są mm, związane z żadną serią, tak jak tutaj widzicie na przykład te Borderlandsy i tak dalej. E, będę się starał też wrzucać y, odcinki z gier nowych, jakiś tam, zobaczymy, coś tam nowego jak wejdzie, Borderlands trzy, które się szykuje właśnie w naszym duo. Nie wiem, czy zrobimy serię, czy będziemy grać tam sobie jakieś tam odcinki wam będę wrzucał. E, niemniej jednak, jeżeli jesteście zainteresowani, to możecie wbić na streama, bo na streamach to ogrywamy. Ja cały czas streamuję teraz już od kilku dni. E, dlatego jeżeli jesteście faktycznie zainteresowani oglądaniem, no to możecie sobie wbić. E, no i to tak naprawdę chyba tyle. E, jeszcze tam przy okazji na dniach jesteś, wrzucimy w sumie, bo musimy zrobić, ale wrzucimy też teaser naszego serwera Minecraft, także jeżeli ktoś jest zainteresowany oczywiście Minecraftem, to też możecie śledzić poczynania na kanale, bo tam ten teaser się za niedługo pojawi i wam wytłumaczymy wszystko, co z naszym serwerem jest związane tak naprawdę.
Mhm.
Tak, dużo się dzieje generalnie, to na pewno.
Bardzo dużo.
Troszeczkę zaczęliśmy się właśnie e, interesować rzeczami bardziej złożonymi niż samo granie. A, no i przyszłość na pewno da jeszcze nowe projekty z różnych kierunków, ale to jest przyszłość, więc nie będziemy się za bardzo tutaj e, rozgadywać o tym. Ale no tak jak właśnie Rosso mówi, na Discordzie jest wszystko, więc zainteresowanych zapraszamy.
E, tak, Discord jest w sumie no takim głównym źródłem informacji z naszej strony, bo nie korzystamy z żadnych tam fanpage'ów czy innego czegoś tam. E, po prostu, jeżeli jesteście, tu mamy tego artefakt dla ciebie, Ruri.
Okej, idę.
E, jeżeli jesteście zainteresowani czymkolwiek, co się dzieje w naszym, naszym otoczeniu, no to ten Discord, nie? E, bo Discord jest tutaj najważniejszym. O, ale snajpa dobra, czterysta czternaście.
Nie mogę użyć tego. czterysta czternaście. No taka ładna.
E, także no, ale nieraz wam o tym mówiłem, także jeżeli ktoś faktycznie jest zainteresowany, to wszystko jest w opisie, wszystkie linki. Tak samo możecie sobie wbić. E, u, ja to biorę.
Oj, niechcący. Nawet nie wiem, co wziąłem.
E, snajpę wziąłeś. Ja biorę to, bo to ma fajne obrażenia i może uda mi się tym troszkę postrzelać w końcu. E, tak, no, na streamy wbijajcie, możecie mnie followować i tak dalej, nie? Bo to tam fajne rzeczy się dzieją na tym streamie czasem.
Czasem tak.
E, na razie gramy sobie właśnie w Borderlandsy, Apexy, e, też często. Mm, ja również będę kończył pewnie Wiedźmina e, na streamach.
Też właśnie propos Apexów, jeżeli ktoś lubi, to też właśnie zapraszamy, bo czasami nam brakuje trzeciej osoby, więc
No, oczywiście, jeżeli ktoś by chciał ewentualnie pograć, nie ma ekipy czy coś, a lubi grać w ekipie, to zapraszam też na Discorda, właśnie zapraszamy, bo tam y, można też pograć razem. Często właśnie szukamy jeszcze dodatkowych osób, czy to do Apexów, czy wcześniej szukaliśmy do G T A Online, y, czy no do czego jeszcze szukamy gry, ludzi do gry w sumie.
mm, może kiedyś Warframe, no różnie.
Różnie bywa. Jakiś Warframe, War Thunder, yy, no nie wiem, może do C S A jeszcze wrócimy, czy coś, pograć tak troszkę, no to tam różnie, różnie bywa.
No. Coś tam się zawsze znajdzie.
Si. Łoch.
Może LOL kiedyś jeszcze wróci.
Właśnie, w Lola jakby ktoś grał, to też chętnie możecie wbijać.
My to jesteśmy bardzo szeroko rozumianym duetem, jeśli chodzi o granie, więc e, powiedzmy nie ustawiamy się stricte na jedne gry czy coś i nawet jakieś propozycje to możemy chętnie wykorzystać. E, ale no, zapraszam na Discorda, tam przede wszystkim właśnie się dowiecie wszystkiego na nasz temat, co się dzieje wokół nas.
A nie jest jakimś tutaj wymogiem czy coś, że ktoś musi z nami rozmawiać czy coś, bo Discorda można, można wykorzystywać tylko w celach informacyjnych, żeby właśnie...
Ale Discord jest też na tyle ogarnięty, że nawet wystarczy, że ktoś będzie z nami e, jakby na mm, kanale głosowym, będzie słuchał, a odpowiadał będzie pisząc, bo jest też taka możliwość, bo Discord jest na tyle ogarnięty, że ładnie wyświetla informacje e, o tym, że ktoś napisał w rogu ekranu. Także, także no, jest też taka opcja. Głosowe, niemowy i tak dalej, nie? Jakoś tak to się mówiło ładnie.
Mhm.
Nice.
Wszystko do ogarnięcia.
Arch Guardian.
Yy. <laughs>
Już dalej się tam strzela.
Ten Guardian to chyba zostanie zwolniony.
Ja pierdzielę, weź go zdejmij, Auri, bo normalnie. O. Dobra.
Ten L K M przy moich umkach lepiej siecze niż snajperka. Au.
What the fuck? Z czego znowu dostałem?
Tak troszkę mi się wyrwało.
Nie, nie wiem skąd dostaję, ty. Bez kitu.
Chyba stamtąd.
Musisz mnie podnieść, bo się raczej nie, nie podniosę sam.
No halo, podnoś. Mam E jak byka, nie mogę się podnieść.
Dobra. Te dziwne coś przypominają mi te wredne sentinele z, sentinele z Warframe'a. Jeb, jak oni są twardzi, ej, co oni są twardzi.
W ogóle jest ciekawa mieszanka, jeśli chodzi o klimaty. Bo jest wyczuwalny i Warframe, i Firefall.
Że te z Warframe'a były wredniejsze, bo w momencie, kiedy używałeś jakiejś konkretnej, e, jakiegoś konkretnego typu obrażeń, to oni się na ten typ obrażeń uodpornia, uodparniali po jakiejś tam chwili.
O, widzę, jakąś trującą snajpę znalazłeś.
No. Coś tam podniosłem. Myślałem w sumie, żeby jej poużywać trochę, ze względu na moje aktualne uzbrojenie, a raczej jego brak.
O, najgorsza jest tarcza. Potem już schodzą.
Hmm, za chwilę level up.
Ja już mam.
A no rzeczywiście.
<coughs> Prześcignąłem cię z jakiegoś powodu.
No.
Dobra. Co, też na midi chcesz iść ze mną?
O, level up.
Aż goddammit. Dobra. Czemu oni w niego strzelają? Oni nie są razem jakby? Coś? Kurczę.
Chyba doszło tam do jakiejś grubej zdrady. A bossa ani widu, ani słychu.
No nie. Chyba jednak bossa dzisiaj nie zobaczycie, moi drodzy.
Chyba nie.
Ale to spokojnie. Jeszcze będzie dużo materiałów.
Mhm. Jeszcze na pewno nie jeden boss się znajdzie.
Yy, chcesz tą snajpę? dwieście dziewięćdziesiąt pięć.
A pokaż ją. O matko. Się poturlała. Razy dwa, dwieście dziewięćdziesiąt pięć, dwieście krita. O, fajnie. No wygląda subcie. Sypcie, sypcie.
Chociaż nie, to jest, to nie jest żaden kosiak.
Zamienię ją za to energetyczne, dziwne coś. Ale tego energetycznego, dziwnego coś ja sprzedawać nie będę.
Yy.
Bo jestem ciekaw tego algorytmu.
Aha, właśnie, bo znaleźliśmy ostatnio broń z kodem zero-jedynkowym. Jesteśmy ciekaw, co to może być i jak mnie zdjął. A ten balon, oni są wredni, masakra. Good. Yy.
Au. On tu strzela niedobrze, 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 niedobrze.
Czekaj.
O.
Ostatni, ostatni pocisk niestety.
Prosto w ciebie rakiety strzeliły, nie? Ty to się wiesz, kiedy zakręcić.
Spoko, jest zdjęty już.
Non-topper. Ty więcej przejąłeś amunicji ciężkiej niż przeciwnicy. <laughs> Ode mnie.
A, chociaż jeden. O, dobra, udało mi się. <coughs> Chociaż raz mi dziabnąć.
Co tu w ogóle za mieszanka wedlowska? Ty w ogóle tutaj są żołnierze, tam latają pszczoły.
Nie mam pojęcia. Ale potrzebuję ammo.
I zamiast... Nie wiem, oni są w zmowie w ogóle?
Bardzo. Jakieś gówniane coś w skrzynce było, wziąłem wszystko. Gówno wart.
Dobra.
Czy siak. Coś tu jeszcze gdzieś biega, lata.
O, brzmi jak motocykl, jak się podejdzie do tego tampera.
Eh. O nie.
Znowu ten ziomek? O matko.
Jak ty ich tak, czym ty ich tak fajnie zdejmujesz?
Nie wiem, L K M mam w sumie cały czas tego samego, co prawda? Ale no schodzą jak muchy.
Się nimi męczę straszliwie.
Akurat na tego L K M są strasznie ten, ten L K M. To jest ten, co ma dziewięćdziesiąt osiem obrażeń, dziewięćdziesiąt osiem procent damage'a i żadnego efektu.
Mhm.
A schodzą jak pierun.
Interesujące.
Tylko że czekaj, no nie wiem, mam tutaj z umiejętności e, plus piętnaście procent damage'a za używanie i coś tam chyba jeszcze mam z tego. piętnaście procent damage'a mam tutaj z umki. No i tyle.
What the fuck?
No nie wiem.
Mnie normalnie zdejmuje przez ten.
No ciekawsze jest to, że jak już im tarcza zejdzie, nie, to oni schodzą jak u mnie jak ten. Jak piorun. Tylko ciężko mi jest tarczę im wykruszyć.
No tarczę ja akurat tym łatwo zdejmuję, bo mam energetyczny rewolwer.
Always room for more loot.
A. A propos rewolwera.
Ech, ale ammo wezmę.
Czekaj, co ja tu podniosłem za rewolwer?
Nejdzik.
Może cię zainteresuje jakiś...
Nie, widziałem go, nie, słabe są.
A, no w sumie ty masz tego energola teraz swojego, to już chyba nie będę zmieniał szybko.
No, szybko nie. Chyba że znajdę jakiegoś z energola z tym, z celowniczkiem małym takim. Tak jak tam w tamtym poprzednim miałem.
Mhm.
Wtedy może tak.
For Mother Russia!
Dobra, to ja zdejmuję im te śmieszne tarcze, bo jak widzisz, raz, dwa to schodzi.
Efficient and effective. Spray 'em and stay.
Dobra, po tarczy.
Are we keeping score here?
Dużemu też zdejmę. O ile w niego trafię w końcu, bo mnie dziabie tym czymś swoim i... Dobra, zdjęta.
<laughs> Z mojej perspektywy wyglądało to pięknie.
Musiałem, musiałem się uleczyć, także no, się odpalić.
Sorry, tak z prawej do lewej, jak mistrz drugiego planu w ogóle. <laughs>
O, mam pełny ekwipunek. <clears throat> Niedobrze. No, dobra moi drodzy, ale do bossa jeszcze jest daleko, także na razie myślę, że skończymy na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. E, widzimy się w kolejnych. Mm, nie wiem jeszcze co następne wleci, ale e, teraz będę korzystał z tej funkcji premiery, także że, że, jeżeli jesteście ciekawi, to wbijajcie na mój kanał i tam po prostu e, wyświetli wam się, co będzie miało premierę na dniach. No, a ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Widzimy się w kolejnych szerokości i do usłyszenia.
Szerokości.